Kurwa, mam taki syf. W ogóle, kurwa, miałem teoretyczny próbny, nie? Praktyczny.
No.
Praktyczny to nie wiem, ile tam procent mam jeszcze, tego nie wiedziałem. Ale teorię, stary, to zdymałem. 85% bez uczenia się.
Ale to jest chuj, że oszukuję widzów, że mam kamerkę i dostaję followki, nie? <laughs>
No może lepiej jak tej kamerki nie ma, bo jak zobaczą, kurwa, to wyjdą.
Bo jak zobaczą moją parszywą mordę, to...
To wyjdą, kurwa.
<laughs>
Zobacz, przeanalizujmy malarzynkę. Czemu odgapiłeś ode mnie Borsuka Timo?
Ja nie.
Ja miałem ustawionego Borsuka Timo.
Dobra, dobra, już pokazuję kamerkę, bo zjadłem. Siema.
9-2-8, chłop grę przegrał, kurwa.
<laughs> Hejo. Ze mnie koks, mordo, zaraz wyjdziesz ze streama, zobacz, jaką mam rangę. <laughs> Brąz 1.
Mieliście 46 killów. Enemy team miał 29 killów i wy to przegraliście. Jak chujem. Mocno się emocjonowałem, bo dostałem ze skrzynki zgadnij jakiego skina.
<laughs> Kim ty grasz?
Dostałem...
Doeko.
Nie, dostałem Dariusa, Darius duchowego rozkwitu.
Jest taki skin?
No właśnie, zobacz, jaki kurwa fajny. Wygląda trochę jak taki chłop z Tekkena, jak on miał. Heihachi Mishima, czy jakoś tak? Tekken.
No ładny jest.
Tekken. No to, dobra, nie wygląda jak Heihachi, pierdolę głupoty. Akuma, o! No on.
Jak?
No trochę do tego Dariusa duchowego rozkwitu, no może kurwa trochę starszy ten. No ale kurwa, no. I duchowego rozkwitu.
No, faktycznie kurwa jest podobieństwo w chuj.
No z twarzy kurwa, nie? No patrz to.
No, <laughs> on jest taki bardziej czerwony, ci powiem.
No Jezu, kolorami się zamienił, kurwa, żeby nie było podobieństwa.
O, to na przykład Lord Darius już wygląda jak on.
Lord Darius?
No zobacz na mojego streama.
Czekaj, kurwa.
Wygląda identycznie.
Ty, no ja tam mogę zejść na trójce, jak będę.
No wypierdalaj tym Yasuo, no.
No nie wypierdol się, no.
Jest tak chujowy.
Nie, on mi pójdzie wziąć reda.
<laughs> Czekaj, bo mi farma coś nie wychodzi. <laughs> Nie! Myślałem, że zdążę, nie! Nie! Widzisz? To jest plan.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Kurwa, dostałem.
Dobra. Dobra, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
Ty...
To jest bez sensu, no nie wiem, no chłopiec kurwa wszędzie, kurwa.
<laughs>
Zakochał się we mnie i mnie śledzi, kurwa. Chodź tu, chodź tu.
Pana. O, idę! Wow! Oj, chuj. A, pierdolę. Napierdalaj, napierdalaj. Ty zrobisz coś?
O kurwa, no właśnie.
O ja pierdolę.
Tego się obawiałem, kurwa. Tego się obawiałem, no. Że on użyje w końcu, kurwa, tego. Dobra, nice. Tak się wyjebiesz. Kurwa, RD King! Kurwa, no, proszę.
Jesteś chujowy.
O Boże, nie, on nie trafił huka! GG. Halo?
No, no.
Co mów coś, jest stream jest.
Co ty, kurwa? Po co mam angażować moich widzów? Dlaczego? Muszę więcej krzyczeć, reaguj mocniej, dobra. Wow, Mordekaiser przyszedł mi na linię! <laughs> Wow, Yasuo też! Wow, zdobyłem, a nie zdobyłem miniona! Karamba, kaput.
No i widzisz, od razu reagujesz lepiej. Jak kurwa, jak Balboa. Rocky. Dobra, jakby tam będą lały, to tam wchodzę. Tak, jeszcze reda zrobię. No i kurwa, pyk. O. No, czekam, aż się wywalisz. I pyk.
Ty jesteś takim chujem. <laughs> Wow, zabiłem double kill!
Dobra, ja mam deda, ja mam...
No idziemy od razu, tu pierdolimy.
Walka trwa 2.17, czas kontroli tłumu 2.14.
Ty, ale oni tam orają, kurwa.
No zejdź tam, no.
No nie mówisz mi, żebym nie schodził, idioto, no! Kurwa!
Dobra, git, git, ja Amerykę. Flesza wszystko. Nice, nice.
O! Wow! Wow! Drake! Ty, ale skelpuj mnie tą kurwą!
No.
Ja pierdolę! No, co ty robisz tym trashem? Oj, chuj. Nie, moje medżaje. Spierdalma? Nie! O! Ja pierdolę! Ty, ale oni chyba robią dalej Nashora.
No i tak, wszyscy deadly debilu.
A faktycznie! <laughs> Widzisz, jeszcze ty dostałeś teraz hipki. Pika buena, kurwa. Taka gierka.
No zorałem to ładnie. On jak żarcik jebnął, to kurwa tydzień. Chodziłem się śmiałem, kurwa. <laughs> Wspominałem tego kurwa bangera. Dobra, on troluje, on jest idiotą.
Ty, a czego nie mogę wyjść?
Pomóżcie mi, kurwa!
O nie, zostaw mi kilka, proszę.
No.
Ty, ciwko. No, <laughs> ale klikałem taką kurwa. Wow, Drake! Zrobiony! Ale mi noga ścierpła, chyba nie żyję. Ja pierdolę.
Jest. W końcu. Aj! Co wy tam odpierdalacie?
No, wygrywamy sobie.
Nice. Nie, jak fajnie jest tak one-shotować, faktycznie super.
Dobra, GG, szybki win.
Widzisz, co napisała Caitlyn? Better IG and me.
No to widzisz, no to my.
Coś pierdolisz, że mnie kierujesz. Ej, dobra, damage miałem chuj mały. <laughs> Ja pierdolę, dobra. Damage się nie liczy. Ważne jest team comi.
<laughs> Miałeś prawie tyle samo co trash, kurwa.
Ale rozumiesz, że ja po prostu... No nie szedłem builda, kurwa. To nie był dobry team con na Kha'Zixa.
O kurde, dobra, sobie. O, ale się zajebałem w kostką w biurko, chyba umieram. Ja pierdolę. Rifcika na gitarce, mordę, nie potrafię na niej grać, no ale dobra.
Dawaj, zapierdol Krzysztofa Krawczyka, nie?
Ty, dobra. Au. Mogę zagrać tak jak na ukulele, bo na ukulele potrafię grać, ale na gitarze nie potrafię. Tylko czy ona jest rozstrojona? Chyba jest.
Ja się nie znam.
<laughs> Dawaj kolendę jakąś? Gitara, kolenda. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem.
Ja...
Najlepsza ta.
Dobra, ty grasz, ja śpiewam, co ty na to?
Dobra, ale nie wyświetla mi tutaj tego. Dobra, jak wygląda E? E akord.
Czekaj, ja sobie odpalę tekst. Powiedz mi, kiedy mam śpiewać.
Czekaj. O, jaki jest zjebany. Dobra, czekaj. Ale ci muszę zacząć, żebyś wiedział kiedy. H7.
A, dobra.
Co mi kurwa jakąś uszczelkę jebaną pokazuje, jak H7 wpisuje. Akord. To jest H7? Przecież to jest pojebane.
Gierka!
Przecież ja tego nie zagram, kurwa, za chuja. Dobra, czekaj. Czyli tak i tak. Czyli stąd. I ludzie tak normalnie grają na takim gównie? Dobra. Dzisiaj Betlejem.
Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że panna czysta, że panna czysta porodziła syn.
O.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klętają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi. Zajebiście. O kurwa, dalej?
Maryja Panna, Maryja Panna, tylko jasnuje i Józef stary, i Józef stary w konopie Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Dobrze, kolenda dla widza.
Dobra, już koniec.
Już koniec, już koniec. To teraz rankedzik, jak wygramy rankedzika, to napierdalamy dalej.